Hejka, hejka, mam na imię Ewelina. Witam Was na moim kanale i zapraszam na kolejny film. A dzisiaj po raz pierwszy na moim kanale i w moim życiu będę mogła uczcić Światowy Dzień Kota. Kocia Ferajna dostanie mały prezent z tej okazji, ale na początek przejdziemy do samej historii Światowego Dnia Kota. Zacznę od informacji, że to święto ma różne daty powstania, na przykład we Włoszech ma swój początek w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, natomiast w Polsce Światowy Dzień Kota rozpoczął się w dwa tysiące szóstym roku, dokładnie siedemnastego lutego. A dlaczego takie święto powstało? A dlaczego w ogóle takie święto powstało? Przede wszystkim ma ono podkreślić znaczenie kotów w życiu człowieka oraz niesienie pomocy bezdomnym lub wolno żyjącym mruczkom. Kto pierwszy w Polsce wymyślił Światowy Dzień Kota? Otóż były to miesięcznik Kot oraz Cat Club Łódź. A dzięki Wojciechowi Albertowi Kurkowskiemu, który propaguje pomoc bezdomnym kotom, kluby felinologiczne zrzeszone Felis Polonia w tym dniu zbierają dary dla bezdomnych zwierząt. A teraz zapraszam do obejrzenia testu prezentu dla kociej wiernej z okazji Światowego Dnia Kota. Chciałam tylko wspomnieć, jakie są to prezenty. A są to dwa opakowania przysmaków liofilizowanych z firmy Kosma. Jeden o smaku ryby, a drugi o smaku kaczki. Przyznam się szczerze, jestem bardzo ciekawa, jak kociej ferajnie będzie smakowały takie przysmaki liofilizowane.